W jakim kraju miała miejsce wojna secesyjna?
W Sycylii?
Nie. Kiedy rozpoczęła się pierwsza wojna światowa?
Ostatnio wiedziałam. No podpowiedz mi.
No Kuba?
Ja ci powiem, że...
tysiąc siedemset sześćdziesiąt
Nie, nie.
W którym roku odbyła się bitwa pod Grunwaldem, Ewa?
W tysięcznym, nie? W tysięcznym.
No.
W tysięcznym.
Jak nazywał się ten pan, który wprowadził stan wojenny?
G- Mazowiecki.
Nie.
Nie, nie, nie.
I podaj proszę przykład trzech cywilizacji starożytnych.
Eee, no to Pigmeje, Masajo, nie wiem, e, na pewno Pigmeje.
Akwedukty?
Nie, cywilizacje.
Ale to były przecież te takie...
To, to jest od wody.
No i co?
E, Sparta, nie?
To też należy do cywilizacji.
Ale, ale o ludzi chodzi. Mhm. A czy byłabyś w stanie rozwinąć skrót P R L?
Polskie Stronnictwo Ludowe?
Jak nazywał się władca Rosji, e, w, który rządził w Rosji w czasie, kiedy toczyliśmy z Rosją największe wojny w szesnastym wieku?
Stalin?
Nie. <laughs> Jakiemu państwu przewodził Napoleon Bonaparte?
Napoleon Bonaparte, król Rzymian.
Kartagina. Kojarzysz Kartaginę?
Tak.
Na jakim kontynencie leżała?
Kartagina? E, Azja?
Też na A.
E, Australia. Nie, nie.
Nie, nie, nie. Bliżej nas troszkę.
Bliżej nas?
Na południu.
E, e, Ameryka.
Kim był władca Go Gomulka?
Władysław Gomułka.
Tak, nie mam zielonego pojęcia.
A jak myślisz, kim, dlaczego o niego pytamy? Kim mógł być?
No, królem Polski czy coś w tym stylu?
Czyją kolonią była Brazylia? Czy wiesz?
O Jezus Maria. Czyją kolonią?
No.
Brazylijczan? Brazylijków? Nie wiem.
Czy wiecie, czym jest insurekcja kościuszkowska? Kościuszko, co on robił? Czym zasłynął?
Eee, aborcja?
Gdybyśmy się tak trochę obrócić. Tak Co? Jakiś lekarz Kościuszko, rozumiem, tam znasz. Ale to nie ten Kościuszko.